Hejka moi kochani widzowie. Tu coś się nie załadowało, ale co mi tam? Widać, że to jest live. No. Dobra, lepiej przeczytam tę wiadomość na innym urządzeniu, bo nie wiem, co ktoś tam napisał. Dobra, więc będę LOSKO w ogóle. Możecie też dawać donaty, ale nie musicie. Hejka, mój pies trochę płacze, bo zostałam z nim sama w domu, a on ma lęk separacyjny, więc jak jestem z nim sama w domu, to płacze czasami, więc nie przejmujcie się. Jak was to wkurza, to nie wiem, mogę włączyć też muzykę w tle. Czy coś. Więc no. Dobra, ja wchodzę teraz na MSP. Możecie mi zadawać pytania. Hejka. Ja muszę w ogóle zmienić looka. Aktualnie sobie status, czy jak to się nazywa.
Co to jest? To jakaś tam konwersacja moja. Dobra. Dobra, to możecie coś pisać. Na Discordzie też możecie. Nie wiem, czy to się kiedykolwiek załaduje. Ale niby, ale live wciąż jest. Dobra. Hejka. Po prostu hejka. Dobra, teraz będzie jakieś loso. Zobaczymy, czy na tym live dostanę jakiegoś donate'a. Może tak, może nie. Jeszcze nigdy nie dostałam donate'a. Dodasz mnie doznaj. Nie wiem, czy ciebie przed chwilą nie dodałam. A nie, to był ktoś inny. Sorry za mojego psa, ale on ma mój pies, czyli kropka ma lęk separacyjny i się boi. Więc sorry. Hejka wszystkim. Po co ja lalkuję swój film? Dobra, nieważne. Może wbiję do końca, zanim mi się skończy VIP ten 27 poziom. Ale nie wiem, bo nie mam diaksów. Możecie też do mnie pisać na Discordzie. Albo na MSP też. Mam jeszcze Snapa, Mesa i różne inne. Dobra, więc pewnie. Więc wywaliło live'a. O, uratowałam live'a. Tylko musiałam podłączyć laptop, bo mi się wyłączył. Smutek.
Więc zaraz będzie jakieś loso, ale nie pytajcie o losa. A wtedy się wkurzę i nie będzie. Dobra, to piszcie. Hejo. Nie wiem, co możecie pisać. Ominęło ci tylko to, że mi się wyłączył laptop i ratowałam live'a. Żeby się nie wyłączył live. I tyle, bo dopiero co się zaczął. Dziękuję za wszystkie grafki. Możecie też mi dawać preski. Pozderka też, ale nie musicie, bo ja nikogo nigdy nie zmuszam. Mogę też zrobić komuś tego włama. Jak ktoś chce, muszę tylko się przebrać. Nie wiem, możecie wymyśleć jakieś hasło do losa, bo ja nie mam pomysłu. Takie. Dobra, te włosy mogą być. Dodatki. Tu nic ciekawego nie ma. Dobra, ubiorę się na tą rarysiarę. Żartuję. Ubiorę wszystko, co mam z kolekcji. Bo ja mam bluzkę. Ale nie, bo to mi też nie pasuje. Muszę ubrać coś innego. Mój pies się trochę uspokoił. Dobra, ja mam dużo tych ubrań. O, tak może być. Tak. Okej. Ale jakaś nadurzuta by mogła na to być.
Ja wybrzydzam tak jak mój pies. O, takie coś może być. Ładny różek nawet mi wyszedł z tego, ale animację muszę zmienić. Nie, ja nie wiem, na jaką zmienić. To mi nie pasuje tutaj. Dobra, niech będzie tam. Dobra, zobaczę, co się działo na... Kropka. Nie wiem. To może być... Kropka, zgadzasz się, żeby twoje imię było hasłem do losa? Chyba się zgadza, bo do mnie przyszła. A później będzie UWU hasłem do losa, ale teraz piszcie K, K, R, O, P, K, A. Kropka. Tu mi w ogóle coś się zacięło. Ja tam na każde konto mogę zrobić legal włama. Tylko ja teraz z dobijaniem levela robię za kolekcję lub drobny unikat, a bez dobijania levela robię za ładnego pleska albo za darmo.